Rolnictwo się zmienia, oczekiwania wobec rolników się zmieniają. Jedno z takich dużych wyzwań, które muszą sprostać rolnicy, to dokumentacja wszystkich zabiegów polowych. Ważne, aby ta dokumentacja była łatwo dostępna dla wszystkich, przejrzysta i zrozumiała. Proszę powiedzieć, jakie rozwiązania w tej kwestii oferuje platforma trzysta sześćdziesiąt pięć FarmNet.
Platforma trzysta sześćdziesiąt pięć FarmNet w tym zakresie proponuje rozwiązania takie prostsze i bardziej z-, złożone dla wszystkich rolników, a polegają one na tym, że można poprowadzić swój dzienniczek polowy na y, tak zwanym smartfonie y, pod systemem iOS y, albo Androidem, czyli praktycznie każdy rolnik takie urządzenie ju-, już posiada i te informacje zapisywane w sposób taki ułatwiony, bardzo prosto są prowadzone i one są zapisywane tylko na smartfonie, one nigdzie nie wędrują, nikt ich nie widzi. Rolnicy, którzy mają większe wymagania, a chcą, żeby informacje miały większy zakres, grafiki, mapy, dane kartograficzne, polowe, cały, cały szereg wy-, wymiany danych także maszynowych. Tutaj mogą się posługiwać systemem trzysta sześćdziesiąt pięć FarmNet. To jest aplikacja internetowa, która to działa w chmurze i, i rolnik za pomocą swojego konta może cały szereg różnych informacji na tym koncie zapisywać, operować, przetwarzać, a, a także aplikować różne mapy, na przykład do y, zmiennego y, dawkowania nawozów y, mineralnych, czyli, czyli dokumentacja plus współpraca z szeregiem maszyn, a, a w dokumentacji też mogę powiedzieć, że można przygotować pełną do, do, dokumentację wymaganą na przykład pod, y, w zakresie dla, dla Inspekcji Ochrony Roślin i Nasiennictwa.
Proszę wskazać, czy korzystanie z aplikacji tej w smartfonie i korzystanie z platformy trzysta sześćdziesiąt pięć FarmNet w internecie jest odpłatne, czy jest za darmo?
Szanowni Państwo, nasze rozwiązania w bardzo, bardzo dużej części są absolutnie bezpłatne i takie jest zamierzenie, czyli bez względu na, y, y, nie ma ograniczeń obszarowych ani czasowych y, w, w tym zakresie użytkowania. Niektóre moduły dodatkowe, takie bardziej rozwinięte właśnie do współpracy z maszynami czy informacjami satelitarnymi, te mogą być odpłatne, niemniej do poprawnego funkcjonowania programu nie są one bezwzględnie konieczne.
Dziękuję za rozmowę.